W Tebach po bratobójczej bitwie Eteoklesa i Polinika władzę obejmuje Kreon. Epizod pierwszy. Niesprawiedliwy pogrzeb. Nakazuje on, by Eteoklesa pochować z honorami normalnie w grobie, a Polinika zostawić niepogrzebanego jako zdrajcę. A jeśli chcesz wiedzieć, co dzieje się na języku polskim, zaobserwuj mnie po więcej. Epizod drugi. Siostrzana miłość. Antygona, ich siostra, nie może pogodzić się z takim rozkazem. Wierna boskim prawom, potajemnie grzebie ciało brata, wiedząc, że grozi jej za to śmierć.
Oh, shh, Michael, listen, this cannot stand.
Zostaje schwytana i przyznaje się do winy, mówiąc, że prawo boskie stoi ponad ludzkim.
I'd rather die.
Epizod trzeci. Kara. Kreon jest nieugięty i skazuje Antygonę na śmierć. Mimo błagań narzeczonego Antygony, swojego syna Hajmona. Tak, wiem, niezła telenowela. Epizod czwarty. Ostrzeżenie. Wróżbita Tyrezjasz ostrzega Kreona, że bogowie są rozgniewani. Dopóki ciało Polinika zostaje niepogrzebane, Teby będą przeklęte. Finał. Kreon wreszcie ustępuje i idzie uwolnić Antygonę. Jednak jest już za późno. Dziewczyna zakończyła swoje życie w grocie. Zrozpaczony Hajmon, czyli jej narzeczony, przebija się mieczem, a jego matka Eurydyka również odbiera sobie życie.
Oh my God, bro.
Kreon zostaje sam, zdruzgotany i świadomy, że jego pycha i upór sprowadziły zgubę na całą jego rodzinę. Ba, na całe Teby. Tragedia kończy się przestrogą chóru. Największym błędem człowieka jest brak rozsądku i pycha wobec bogów. That's sad story.